Ho, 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 hejka, siemka, witam wszystkich. 6 grudnia, oczywiście w niedzielę, którą mamy godzinę 8:52, tak, widać, nie widać, tak, 15 minut dla lasu. Pozdrawiam wszystkich gorąco. Już na wstępie chciałem bardzo, bardzo podziękować pewnej osobie, a jest to właśnie Young Polish Man, bo jakiś czas temu właśnie znalazł filmik, już wam powiem, Mariusz Koko, tak. Mariusz Koko nakręcił <laughs> 15 minut dla lasu, Flaminga, także wielkie dzięki, Mariusz. Bardzo was proszę, wpadnijcie do niego na filmik, zostawcie łapkę. Widzę, że komentarzy nie można zostawiać, ale zostawcie łapkę, zostawcie wyświetlenie, obejrzyjcie. Bardzo dziękuję ci, Mariusz, za to, a Young Polish Man, dziękuję ci właśnie za to, że znalazłeś tą osobę. No bo ja też nieraz nie widzę oczywiście wszystkich filmów, tak, i gdzieś, które osoby coś tam kręcą. Także jak mi polecacie, przypominacie o tym, no to w ten sposób się znalazło. No nic, idziemy sobie sprzątać, już tutaj widzę coś ciekawego, tak, kuflowego. Nic, zaczynamy sprzątać. Oczywiście klasycznie ubieramy rękawiczki Spidermana. <laughs> Oczywiście pozdrawiamy Marcina z kanału Tam na Dnie. <laughs> To od niego dostałem. Świetnie służą. I coś tu mamy. Mamy tak puszkę. A na puszki mamy reklamówki. Także już jest pierwsza pięciogroszówka, tak? <laughs> Która trafi do mennicy. Pozdrawiamy Kornela Jeziorka. No nic, sprzątamy dalej. Patrzymy, co tu się będzie działo. To już coś widać. Jakaś butelczyna. A na butelkę mamy worek na śmieci. No i tak, w tym miejscu jeszcze nie byłem. A tak w skrócie mówiąc, las paprocański. Tu są takie trasy biegowe. I będziemy sobie wzdłuż tej trasy przejdziemy. A to już kolejny plastikowy fant. I do wora. Oczywiście dzisiaj klasycznie reklamóweczka na fanty, które sobie zostawię, na jakiś złom, puszki, butelki. No i worek na śmieci. Idziemy dalej, maszerujemy, tam już dalej widzę już coś, to znowu się tam, że tak powiem, do nas uśmiecha. No jest tutaj co sprzątać, widzę. Nic, działamy.
I małpka, pierwsza małpka na dzisiejszym wypadzie. Aerozol, a to sobie weźmiemy do złomu, tak? I plastikowa butelka. No tutaj coś widzę, śmieci jest co niemiara. Ale nic, będzie efekt. Tak, idziemy dalej. Klasycznie chrupeczki jakieś tu się uśmiechają do nas. Tak. A tu już, patrzcie, w krzakach już <laughs> pięciogroszówka, tak? Bo i tam jakaś butelczyna. Nic, zbieramy, wyciągamy. No i tak, 5 groszy do mennicy. Pytacie ostatnio, że tam niektórzy z was już 4 groszy do 5. No tak, no. Na Metaleo cena puszek podskoczyła po 3,40. Wynika na to, że puszka warta jest teraz 5 groszy. Także też nie mogę tego odkręcić. Dobra, nie będziemy odkręcać. To do plastików trafi. I tak tutaj jakaś kolejna jakaś Rexona rozjechana. No to do złomu. I tu, że tak powiem, depozyt puszkowy, jedna puszka i kolejna pucha. W lesie fajnie, ciepło, jak na 6 grudnia. Tak, powinien spaść śnieg, tak, żeby Mikołaj miał na saniach jak jechać i prezenty rozdawać, no ale tak to już jest. Pod tymi liśćmi na pewno też jest sporo rzeczy, no ale nie będziemy tutaj rozgrzebywać tematów, nie? <laughs> Także ja oczywiście w dalszym ciągu zapraszam też na film Mariusza Koko, tak? Link do tego filmu będzie w opisie. Wielkie dzięki przyjacielu za to, że podjąłeś te 15 minut dla lasu. I oczywiście zachęcam wszystkich. Można wyjść na chwilę, tak jak nawet dzisiaj i znaleźć coś niecoś. Na przykład jak tą kolejną puszkę. Także dzisiaj puszeczek sporo. No, będzie mennica na koniec odcinka. No jak oczywiście ktoś z Was już coś tam posprząta, macie materiał, napiszcie do mnie, udostępnię, pokażę, pochwalcie się, ja Was pochwalę. O, <clears throat> butelczyna. Dwie butelki się trafiły.
I tak tutaj kolejna puszeczka. A tutaj buteleczka. No i tak klasycznie już przy drodze. Chciałem powiedzieć opakowanie z chrupków, a to chyba jakiś zestaw. Butelka zwrotna i opakowanie chrupek. No i dobrze, 50 groszy będzie za buteleczkę. Tak, kolejny sygnał, tutaj gdzieś widać. Jakiś kefirek. No tak. I do wora. Właśnie taka folia. W lesie powinno być biało, a jest tak, że tak powiem, tak miedzianie, tak? Rudo, czerwono. No las elegancki. I taki styropian, jakiś plastik. Taka kolejna już zarośnięta butelczyna. Pewno tu kupę lat była. Wychodzi z lasu. No i tak, moi kochani, w takich pięknych okolicznościach przyrody. Super, super widoczek, popatrzcie. Świetnie. Tam za drogą jezioro Paprocańskie. A tutaj, jak na 6 grudnia, worek pełen prezentów, chciałoby się powiedzieć. No tak, worek pełen śmieci. Niespełna 15 minut, może więcej. Zobaczymy, jak tam wyglądamy z czasem. To. No, 9:13, a była 52, no to jesteśmy 21 minut w lesie, tak, 21 minut w lesie w ramach 15 minut dla lasu. No i patrzcie, tak, cały worek, ubierę sobie rękawiczki, cały worek śmieci, przewaga plastików. No i co? I tak, wpadło troszeczkę złomu, jakieś dwa opakowania po dezodorantach, dziwny temat, no ale okej. Będzie złom to złom. Buteleczka zwrotna z piwka, a więc 50 groszy do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 6 puszek po 5 groszy, tak? 30 groszy, 50, 80 groszy nam wpadnie. Także ja jeszcze oczywiście zapraszam teraz na mennicę. Skompresujemy sobie te puszeczki. Pozdrowienia dla Kornela Jeziorka.
I tak, puszeczki już zapewne sprasowane. Ja oczywiście dziękuję wszystkim za uwagę. Gorąco zapraszam dzisiaj na live'a na godzinę 18. Jakoś nie wiem, jakoś tak się nie powiem, że się stresuję, ale niecierpliwie się, nie wiem jak to powiedzieć, ale okej, dobra, widzimy się dzisiaj o godzinie 18 na live'ie. Serdecznie wszystkich zapraszam. I oczywiście jeżeli chodzi o te 15 minut dla lasu, gorąco, gorąco wszystkich zapraszam do sprzątania. Polecam też jeszcze filmik oczywiście Mariusza Koko, tak, tam będzie link w opisie. No i co, jak się podobało, łapka do góry, jak nie, to w dół, chociaż co miałoby się nie podobać. Piszcie komentarze, oglądajcie reklamy. No i tak, kto nie subskrybuje kanału Flaming Recykling, zapraszam do subskrypcji poprzez kliknięcie tutaj tego flaminga i na poprzednie odcinki, tutaj i tutaj. Nic. Hejka, siemka, do zaś, pozdrawiam.